Księżycowe afirmacje. Dziś, siedemnastego października roku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, obchodzimy magiczną superpełnię księżyca w ognistym znaku Barana. To wyjątkowy moment, kiedy energia jest intensywna, a nasza odwaga i determinacja sięgają zenitu. Baran przynosi nam siłę, niezależność i śmia, by ruszyć naprzód bez wahania. Dziś to ty jesteś swoim największym wojownikiem, gotowym na nowe wyzwania i spełnianie marzeń. Czas na księżycowe afirmacje. W tej potężnej energii pełni warto skupić się na afirmacjach, które pomogą ci w manifestacji twoich pragnień i celów. Wyraź intencje, które podkreślą twoją wewnętrzną siłę, pasję i gotowość do działania. Oto kilka inspirujących afirmacji, które możesz powtarzać w trakcie rytuału lub medytacji w pełni księżyca. Mam odwagę podążać za moimi marzeniami i realizować moje cele z pełnym zaangażowaniem. Każde wyzwanie jest szansą, abym wzrastał i rozwijał swoją moc. Z łatwością i pewnością kroczę własną ścieżką, wiedząc, że wszystko, czego potrzebuję, jest we mnie. Kropka. Jestem silny, niezależny i gotowy, aby stworzyć życie pełne pasji i sukcesu. Otwieram się na nowe możliwości i z ufnością podejmuję każdy nowy krok w mojej podróży. Jak korzystać z afirmacji? Powtarzaj je podczas rytuału pełni, aby wzmocnić swoje intencje. Wizualizuj siebie osiągającego sukces i pełnię swojego potencjału. Połącz się z energią księżyca, wyobrażając sobie, jak jego światło napełnia cię mocą i odwagą. Niech ta superpełnia w Baranie będzie dla ciebie czasem przebudzenia wewnętrznej mocy i śmiałych działań. Podążaj za energią ognia i zaufaj, że jesteś gotowy na wszystko, co przed tobą. Cudownego czasu superpełni księżyca w Baranie. Wróżbita Łukasz Wencka.